To wysoko postawiona poprzeczka.
Ale czy na pewno tak wysoko? No więc właśnie, ja mam na imię Łukasz, witam na kanale Cloud Gaming Polska i okazuje się, że 55% graczy na Steamie, a myślę, że możemy potraktować to jako taką grupę, która przedstawia ogół graczy PC-owych, gra w rozdzielczości 1080p, a przecież my tutaj w Cloud Gamingu mamy możliwość grania w rozdzielczości 4K właściwie już od dłuższego czasu i okazuje się, że sprzęt, który stoi na zapleczu czy usługi Boosteroid, czy usługi GeForce Now Ultimate, a nawet Performance, bo jest tam 1440p, to jest marzenie większości graczy PC-owych i te mityczne PC Master Race tak naprawdę zamieniło nam się w Cloud Gamer Master Race. Ale czy na pewno? Gdzie tkwi diabeł? Bo diabeł oczywiście tkwi w szczegółach i ta rozdzielczość ma ogromne znaczenie, jeśli chodzi o streaming, nie tylko ze względu na grę, która uruchomiona jest w tle, w tej właśnie natywnej rozdzielczości, ale także ze względu na samą jakość streamu, a dokładnie bitrate'u, o którym zresztą mówiłem w jednym z poprzednich materiałów. Żeby się nie rozgadywać, zapraszam na materiał. Zobaczmy sobie według Steama, według Hardware Survey, jaki jest w tej chwili przeciętny sprzęt, czy najczęściej używany sprzęt przez przeciętnego gracza używającego PC-ta. I wiecie, no offense, ja zawsze Team PC. <laughs> I zobaczmy sobie filmy czy nagrania, urywki z różnych usług cloud gamingowych. Porównamy sobie tą rozdzielczość, porównamy ją sobie też z natywnym 1080p. Oczywiście, tutaj ważna adnotacja, no zobaczycie to wszystko już po montażu, po kompresji na YouTubie, który ma dosyć agresywną kompresję, więc doopowiem Wam jakby co widziałem swoim własnym fizycznym wzrokiem, bo to na pewno będą ciekawe spostrzeżenia, natomiast ogólnie rzecz biorąc, myślę, że całość będzie widoczna i złapiemy tutaj to clue, o co chodzi. No i tyle. Zapraszam, lecimy. No i tak, Steam pozwala nam bardzo ładnie zajrzeć w sprzęt, przeciętny sprzęt graczy w danym miesiącu. On oczywiście się zmienia. Na przykład w tej chwili zmieniła się karta graficzna, która jeszcze do niedawna była RTX-em 3060. W tej chwili jest to RTX 4060 w wersji laptopowej i to też jest dosyć ważne w kwestii rozdzielczości. To znaczy, jeżeli najwięcej osób posiada karty graficzne jednego typu w ramach laptopów, to znaczy, że tutaj niewielki mają wpływ na primary resolution, to znaczy ten laptop ma pewną określoną rozdzielczość ekranu i właściwie tego nie zmienią. Ale przechodząc do głównego dania, najwięcej graczy, przytłaczająco najwięcej, korzysta z rozdzielczości 1080p. Jest to prawie 55% wszystkich użytkowników Steama. No i tutaj mamy pewien dysonans, to znaczy tak dużo się mówi i krzyczy o tym 4K, a tak naprawdę monitorów czy rozdzielczości 4K używa niecałe 5% graczy. 4,5% dokładnie tyle użytkowników Steama używa rozdzielczości 4K. No więc jest to dosyć subtelna ilość osób. Jest pewien kompromis po drodze, a więc 1440p i tu mamy prawie 20% Graczy. Dodatkowo, jeśli chodzi o pozostały sprzęt, no to mamy drugi monitor, monitor, który może być podłączony zewnętrznie, na przykład właśnie do laptopa. No i w tym wypadku pojawiają nam się rozdzielczości panoramiczne, a więc 3840 na 1080p, 4040 na 1440p. No i jeśli chodzi o zewnętrzne monitory w rozdzielczości 4K, no to jest ich niecały procent. To też jest dosyć ciekawe. Jeśli chodzi o te panoramy, nie wiem do końca, jak Steam to liczy, czy on sumuje rozdzielczości ekranów, czy traktuje to jako panoramę. Mam nadzieję, że liczy to dobrze i są to panoramy. No i odpowiednik kart graficznych. Tutaj oczywiście mamy bardzo dużą gradację, tych kart jest niedużo, tak jak widać 3% RTX 3050. Ogólnie nie są to jakieś super mocne karty graficzne, które użytkownicy mają. Coś mocniejszego to jest naprawdę promil. Na przykład tutaj macie RTX 4090, 0,87% graczy używa. Fajnie byłoby, jakby można było to sumować to powyżej pewnego progu, to by dało nam pewien pogląd. Natomiast tak czy inaczej karty graficzne, które są dostępne, na przykład RTX 4080 czy jego odpowiednik, to są karty, które mieszczą się w granicach 1% użytkowników. Co jak sobie nałożymy na pewną matrycę tego, w jakiej mamy rozdzielczości, jak to wygląda, no to okazuje się, że tak naprawdę przeciętny komputer PC, przeciętny PC, z jakiego korzysta przeciętny gracz na Steamie, absolutnie nie dorasta do pięt temu, co możemy mieć w cloud gamingu.
Boosteroid.
No i właśnie, to zapytacie, halo, halo, jak to się stało? Przecież konsole już właściwie od czasów Xboxa One i PlayStation 4 Pro czy One X chwalą się rozdzielczością 4K. Tak naprawdę nie ma co się oszukiwać. Pewnie na palcach jednej ręki można policzyć gry konsolowe, które działają w rozdzielczości 4K i 60 klatkach na sekundę. Gier, które działają w 30 klatkach, myślę, że w ogóle możemy nie liczyć do tej części rozrywki. Tutaj będę bardzo radykalny w tej kwestii, ale granie w 30 klatkach no naprawdę jest doświadczeniem przykrym wręcz. I nie musimy tego robić. Mamy cloud gaming właśnie od tego, żeby tego sobie nie robić. No i tutaj jakby widzimy ten profil sprzętu, który nie jest nawet w połowie drogi do tego, co oferuje nam GeForce Now Ultimate, czy jest gdzieś bliżej tego, co oferuje nam GeForce Now Performance w znacznie lepszej cenie, czy Boosteroid też w dosyć dobrej kwocie. No i co dużo mówić, no my tutaj zebrani, gracze cloud gamingowi, mamy dostęp do sprzętu, o którym przeciętny gracz PC-owy, zgodnie z tym, jakie są statystyki Steama, może pomarzyć. No właśnie, ale z czego to wynika? Dlaczego taka duża potrzeba pojawiła się w cloud gamingu, żeby przejść do tej rozdzielczości 4K i dlaczego tak dużo osób, nawet widać często w komentarzach, narzeka na niską rozdzielczość w usługach typu Luna czy xCloud, ze względu na to, że jest tam 1080p, ale, i tu jest właśnie ten szczegół, ale jest to 1080p kompresowane. 1080p, które jest dekodowane i wysyłane do Was jako stream, A to jest troszeczkę inny obraz niż ten, który widzimy w natywnym 1080p. Po więcej szczegółów odsyłam do poprzedniego materiału o kodekach. A tutaj zróbmy sobie bezpośrednie porównanie. Zobaczmy, jak wyglądają gry na różnych usługach cloud gamingowych, a właściwie jedna gra, więc będzie to Assassin's Creed Valhalla. I czy zobaczycie różnicę gołym okiem. Mam nadzieję, że YouTube za mocno nie popsuje kompresji i zobaczycie. Lecimy. No to lecimy, będziemy mogli się przyjrzeć troszeczkę trzem różnym obrazkom. No i to, co tu widzicie, to oczywiście trzy nagrania z trzech różnych usług cloud gamingowych. Idąc od lewej, jest to Amazon Luna, Xbox Cloud Gaming i GeForce Now Ultimate, natomiast w rozdzielczości 1080p z ustawionym bitrate'em maksymalnym, a więc 70, co no nie ma co się oszukiwać, po prostu widać, mimo że rozdzielczość nie jest najwyższa, to jednak jakość obrazu jest odrobinę wyższa, choć też tutaj mamy pewne, szczególnie na tym zbliżeniu to widać pewne nadużycie, dlatego że GeForce Now Ultimate jest chmurą najmocniejszą, no i mogliśmy sobie pozwolić na najwyższe detale, co po prostu widać. Tak, widać chociażby po tym dachu, jak jest cieniowany, jaki jest poziom szczegółów. No ale możecie też sobie zobaczyć, jak wygląda sama jakość obrazu właśnie w rozdzielczości 1080p. Może nie będę tutaj wyrokował, zostawię to Wam, możecie sobie sami ocenić, czy widzicie różnicę między tymi trzema usługami cloud gamingowymi, czy nie. Podsumujemy sobie to na koniec. No i w tej chwili macie natywne 1080p PC-towe. Tak wygląda rozdzielczość nagrana, zarejestrowana natywna, jeśli chodzi o tą rozdzielczość 1080p, czyli tą, którą używa najwięcej graczy. No i w tej chwili macie porównanie czterech obrazków, a więc Amazon Luna, Xbox Cloud Gaming, GeForce Now Ultimate i natywne 1080p. No, powiem Wam tak, moim gołym okiem widać różnicę, ale zróbmy sobie następny krok. W tej chwili mamy GeForce Now Ultimate 4K. To jest rozdzielczość 4K i z prawej strony mamy GeForce Now rozdzielczość 4K, a z lewej strony natywne 1080p. Ta różnica nie jest tak ogromna. I to jest właśnie cały ten bajer, to znaczy tu jest cały pies pogrzebany, ten diabeł właśnie w tym szczególe tkwi. Mianowicie kompresowany obraz siłą rzeczy jest po prostu gorszej jakości, zawiera w sobie mniej informacji, a mniej informacji oznacza mniej szczegółów. Mniej szczegółów oznacza, że wyższa rozdzielczość jest nam w stanie zaproponować znacznie lepsze doświadczenie, mimo że nie będzie to doświadczenie tak precyzyjne jak doświadczenie natywne. No i właśnie, tak to wygląda, a więc my, gracze cloud gamingowi, czy gracze z głową w chmurach, a szczególnie z kontrolerami w chmurach, czekamy, czy chcemy mieć tą rozdzielczość 4K, głównie ze względu na pewne ograniczenia techniczne kodeków, to znaczy potrzebujemy wysokiego bitrate'u, potrzebujemy wysokiej rozdzielczości streamu ze względu na to, w jaki sposób są skonstruowane kodeki i one są nam w stanie dostarczyć obraz wysokiej jakości. Obraz streamowany w 4K w wysokim bitrate, nawet gdyby na sprzęcie docelowym był uruchomiony w rozdzielczości 1080p, będzie do nas dostarczony po prostu w wyższej jakości niż ten sam obraz streamowany w rozdzielczości 1080p.
Zapewne nie jest to żadne odkrycie, ale tak to właśnie wygląda. Oczywiście mamy tutaj drugą stronę medalu, chmury są mocne, szczególnie tutaj ze wskazaniem na GeForce Now Ultimate i Boosteroid i są nam w stanie dostarczyć gameplay czy ilość detali, co było tutaj wyraźnie widać, w nieporównywalnej jakości w stosunku do innych chmur, na przykład słabszych i tańszych, czy natywnego grania, biorąc pod uwagę przeciętnego peceta, jakiego nam tutaj wyrzuca Steam, czy nie mówiąc już o konsolach, które też tutaj jakby no nie są w stanie absolutnie błyszczeć w porównaniu do tego, jaką ofertę mamy na tych dwóch wcześniej wskazanych usługach. Więc musi to być zawsze jakiś delikatny kompromis, natomiast jest to kompromis, na który godzimy się, dzięki temu możemy grać na dowolnym urządzeniu, bardzo słabym urządzeniu, w jakości, o której większość graczy pecetowych, już nie mówiąc o konsolowych, może po prostu pomarzyć. I tego trzeba się trzymać, bo to oznacza, że cloud gaming czy chmura doszła do momentu, w którym, co tu dużo mówić, spełnia marzenia, bo kupienie sobie peceta, który byłby w stanie uruchomić grę w takiej jakości, to jest wydatek rzędu kilkunastu albo kilkudziesięciu tysięcy złotych. A w tym momencie możemy mieć dokładnie tą samą jakość, grać w domu, serwerach, które są w Polsce, z minimalnym, niewyczuwalnym opóźnieniem za kilkadziesiąt złotych miesięcznie lub w przypadku GeForce Now lekko ponad stówkę. No, moim zdaniem jest to bardzo fajna sprawa i polecam. No i cóż, chyba trzeba teraz pograć troszeczkę, nie? <laughs> Także lecimy. Dzięki wielkie, pograjcie sobie trochę, miłego weekendu. Cześć.